Szanowni Państwo w toruńskiej sali, Panie i Panowie oglądający naszą relację online za pomocą nowoczesnych technologii. Po raz kolejny mam przyjemność podczas tego naszego debiutanckiego kongresu mówić do Państwa, tym razem w kontekście wkładu naukowego, wkładu merytorycz-, merytorycznego w to, co organizacyjne tu między nami. Jestem doktorem nauk społecznych w zakresie nauk o polityce i administracji. Opublikowałem dwie książki dotyczące właśnie samorządu terytorialnego, w tym Europa samorządna, samorząd terytorialny w wybranych państwach Unii Europejskiej. Mój kontekst będzie nieco inny od poprzedników. Mniej będzie tu kwestii technicznych i statystycznych, a więcej społecznych, bo pamiętajmy, że do rozwoju O Z E też istotny jest ten komponent społeczny właśnie, czynnik ludzki, aprobata bądź dezaprobata, reagowanie na stereotypy, reagowanie na zachęty. Tak jak wczoraj podczas uroczystego otwarcia, tak i dziś chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, że rozwój energetyki odnawialnej w Polsce musi dokonywać się niejako na trzech poziomach. Oczywiście tym decydentem w sprawach inwestycji strategicznych, perspektywicznych, infrastrukturalnych, gazociągów, gazoportów powinno pozostać państwo i jego suwerenne organy. Ale nie można tu zapomnieć o poziomie ponadpaństwowym, czyli Unii Europejskiej i profitów, które powinny do Polski płynąć z członkostwa jako piątego państwa tej organizacji międzynarodowej, a także ten poziom, który jest przedmiotem tego wystąpienia, to jest poziom samorządowy, regionalny, a zwłaszcza lokalny, gmin. Tu tylko kilka słów o poziomie europejskim, bo on też dotyczy samorządów. W ubiegłym roku, już po, po e, no, tej agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, Unia Europejska przyjęła nowy program uzupełniający niby wcześ-, wcześniejszy Europejski Zielony Ład, Repower E U. I on dotyczy tych postulatów, które powinny być przez państwa realizowane, ale punkt drugi, czyli produkcja ekologiczna, ekologicznej energii, O Z E, dotyczy także samorządów.
Tutaj mamy trochę statystyk. Krótko mówiąc, w Unii Europejskiej już jest ponad czterdzieści procent O Z E, od odnawialnych źródeł energii. I pamiętajmy, że Unia Europejska wobec samorządów to nie tylko flaga błękitna z dwunastoma złotymi gwiazdkami, to nie tylko hasła czy programy, ale przede wszystkim pieniądze. A mam tu na myśli te miliardy euro z instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, który jest centralnym elementem wdrażania tego pokrótce scharakteryzowanego planu Repower E U. Oczywiście są też inne fundusze, w tym Fundusz Spójności, fundusze strukturalne, fundusze innowacyjne. Jaka powinna być odpowiedź Polski na te założenia Unii Europejskiej, na obecną sytuację także geopolityczną? Należy jak najszybciej zakończyć niepotrzebny spór z Unią Europejską i wrócić na drogę obustronnego poszanowania i konstruktywnego rozwoju. Środki dedykowane Polsce są rekordowo wysokie i nie można ich pomijać, nie wykorzystać. A my, jako branża O Z E, jako konkretnie Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej, jesteśmy w sposób szczególny zobowiązani do przypominania o tym, do upominania się o europejskie wartości, o kontynuację integracji europejskiej, o realizację K P O, dlatego że zdecydowana większość tego programu przeznaczona jest na zieloną energię i zmniejszenie energochłonności oraz zieloną, inteligentną mobilność. A w znacznej mierze także poprzez R P O te środki mają być przeznaczane Polsce samorządowej na poziom regionalny, a później do redystrybucji lokalnej. Nie będzie pełnego bezpieczeństwa energetycznego Polski na poziomie lokalnym bez zaangażowania od dołu samorządu terytorialnego i od góry bez skorzystania z finansowego wsparcia Unii Europejskiej. A dobre relacje z Unią Europejską, jak mało kiedy, są polską rację, racją stanu, co podkreślajmy także teraz, trzy tygodnie przed trzydziestą rocznicą funkcjonowania Unii Europejskiej pod obecną nazwą, czyli od wejścia w życie Traktatu z Maastricht pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To dobrze wiemy, że my musimy o tym mówić i przypominać, bo z tego K P O, z tych siedmiu, stu siedmiu miliardów dotacji ma być prawie sześćdziesiąt, to jest punkt E i B, Na obszar naszego zainteresowania, naszego kongresu, naszej aktywności. Podobnie jeśli chodzi o pożyczki. Nasz obszar to tutaj litera B i litera E, czyli czterdzieści z pięćdziesięciu dwóch prawie miliardów złotych. Z rolą i teraz oczywiście nie mamy wątpliwości, ja już o tym powiedziałem, że państwo i jego suwerenne organy. Tak, naczelne organy administracji rządowej, premier, minister właściwy do spraw energii, Urząd Regulacji Energetyki muszą tutaj w tych inwestycjach strategicznych mieć rolę decydującą. Ale musi być to uzupełnienie lokalne. Krótko mówiąc, tak jak w zakresie gospodarczym czy inwestycyjnym funkcjonują dwie ustrojowe zasady zapisane w Konstytucji. Zasada decentralizacji, artykuł piętnasty, pierwszy rozdział Konstytucji R P i zasada pomocniczości, czyli subsydiarności. To dlaczego te same reguły ustrojowe mają nie dotyczyć energetyki? Tak samo tu musi być decentralizacja, rozproszenie trochę tej decyzyjności i uzupełnienie wymienionych wcześniej organów państwowych o, decyde-, o decydentów samorządowych, zwłaszcza na poziomie gmin, a także o podmioty prywatne, w tym inwestorów w O Z E. Wiemy o tym nie od dziś. Ustawa z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w artykule siódmym ustępie pierwszym punkcie trzecim reguluje, że do zadań własnych gminy zalicza się między innymi sprawy unieszkodliwiania odpadów komunalnych, a także zaopatrzenia w energię elektryczną i cieplną oraz gaz. Regulacja ta została do, depro-, doprecyzowana w kontekście takim bardziej technicznym w artykule osiemnastym ustawy Prawo energetyczne z dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdzie wylicza się, że do zadań własnych gminy w zakresie zaopatrzenia w energię elektryczną, ciepło i paliwa gazowe należy między innymi planowanie i organizacja zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe na obszarach gminy, planowanie i organizacja działań mających na celu racjonalizację zużycia energii, I promocję rozwiązań zmniejszających zużycie energii na obszarze gminy, a także ocena potencjału wytwarzanej energii elektrycznej w wysokosprawnej kogeneracji oraz efektywnych energetycznie systemów ciepłowniczych lub chłodniczych na obszarze gminy. Krótko mówiąc, racjonalizacja, oszczędności, wysokosprawna kogeneracja, a zatem już wówczas tu była otwarta furtka dla biogazowni, dla pro-, procesów, które w biogazowniach i biometanowniach zachodzą. Jakie wyzwania stoją przed samorządami lokalnymi, zwłaszcza gminami, w kontekście transformacji energetycznej? Po pierwsze, mus-, musimy się, tak jak nagrodzony wczoraj statuetką Kreator Energii, wójt gminy Chełmża Jacek Czarnecki, wójt gminy Łubianka Jerzy Zająkała i wielu, wielu innych odważnych wójtów, których przewodniczką nie jest rutyna, mimo długiego samorządowego stażu, ale którzy otwierają się na to, co nieznane, bo nowe, na to, co innowacyjne. Tym muszą w cudzysłowie zarażać, a może lepiej inspirować swoich kolegów po fachu, innych samorządowców, bo stoimy przed wyzwaniem konieczności nowego otwarcia na instalacje O Z E i inwestycje oparte na założeniach hybrydowych. Hybrydowych, tu też my to jako FREO postulujemy. Dlaczego tylko farma fotowoltaiczna albo wiatrak bądź kilka wiatraków? Może połączyć to w rozwiązanie hybrydowe, tym bardziej, że mamy sprzed dosłownie dziesięciu dni nową regulację w znowelizowanej ustawie o odnawialnych źródłach energii, cable pooling, podwójnego połączenia dwóch różnych typów instalacji. Po drugie, to co mówiłem, ale nie zaszkodzi powtórzyć, konieczność rychłego odblokowania K P O i normalizacji relacji z Unią Europejską. Znaczna pula środków ma dotyczyć O Z E, w tym na obszarach wiejskich. Po trzecie, konieczność uwzględniania w transformacji energetycznej na poziomie lokalnym mechanizmów energetyki rozproszonej i obywatelskiej w znacznie większym stopniu niż dotychczas. To, co mówił mój przedmówca, może i szerzej, przedmówcy, klastry i spółdzielnie energetyczne. Po czwarte, biogazownie, biogaz, biometan, bio-L N G i wodór, czyli konieczność nowego spojrzenia na potencjał energetyczny polskiej wsi, która ma być źródłem nie tylko jak od wieków bezpieczeństwa żywnościowego, ale także bezpieczeństwa energetycznego. I konieczność dalszych prac legislacyjnych dotyczących energetyki wiatrowej. Wczoraj obecny tu reprezentant Total Energies Tomasz Domański jest dzisiaj?
Był.
Już nie.
Yy, powiedział, że siedemset metrów to za mało. Większość planów zagospodarowania przestrzennego trzeba tworzyć na nowo, bo były przygotowane niejako awansem, ale na pięćset metrów. To te siedemset metrów to oczywiście względem zasady dziesięć H, czyli dziesięciokrotności wysokości wiatraka od najbliższego zabudowania mieszkalnego, to jest pewien kompromis, ale no jest tu, dostrzegamy konieczność dalszych prac legislacyjnych dotyczących energetyki wiatrowej, zmierzających do przywrócenia pierwotnych założeń projektu rządowego z lipca ubiegłego roku, to jest minimalnej odległości pięciuset metrów. Dziwi nas tutaj trochę ta procedura legislacyjna, skoro rząd najpierw w lipcu rok temu, piętnaście miesięcy temu zaproponował na poziomie rządu, na poziomie tak ważnego konstytucyjnego organu kolegialnego, jakim jest Rada Ministrów, pięćset metrów, a potem na jakiejś wymiędolonej karczynie komisja sejmowa, która no, jest jednak z, jedną z wielu komisji, no, rangi dużo niższej niż Rada Ministrów, mogła zmniejszyć to, zwiększyć to do siedemset metrów. Tu trochę ta hierarchia organów nie jest poukładana. Problemy i bariery rozwoju. Były wyzwania, a teraz problemy i bariery rozwoju O Z E na poziomie lokalnym. Jakie są największe problemy i bariery związane z zapewnieniem bezpieczeństwa na poziomie lokalnym? Można je ująć w kilku kategoriach. Po pierwsze, główne przesłanie mojego wystąpienia to jest nadmierna centralizacja. Póki co zbyt, zbytnia centralizacja po, nie tylko polityki energetycznej, wielu, wielu kwestii życia publicznego, społecznego, ale także energetyki i niedostateczne uwzględnianie głosu społeczności lokalnych w tym zakresie. Po drugie, brak dostatecznej wiedzy pośród mieszkańców i wynikające z tego stereotypy społeczne. Ten kongres zaprosił wiele redakcji medialnych. Wczoraj telewizję Bydgoszcz, dzisiaj telewizję Toruń, yy, portale branżowe, Biomasa, Świat O Z E, Energetyka Plus, Zielony Rozwój, a także Regionalna Gazeta Pomorska są patronami medialnymi tego wydarzenia, bo my poprzez media musimy wyjść do ludzi z przesłaniem tego kongresu, odważnie przekazywać, żeby to nie zostało w tych czterech ścianów hotelu toruńskiego. My mamy trochę taką pracę u podstaw. Dobrze, że jest z nami Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu, największy uniwersytet badawczy w Polsce Północnej, bo razem możemy więcej i musimy wychodzić z tym naszym przesłaniem nie tylko raz na rok, ale zdecydowanie częściej do ludzi, przekonywać nieprzekonanych. Taka jest rola stowarzyszeń branżowych, takich jak Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej, do którego zapraszam Państwa. Można się do nas zapisać. Uzupełnijcie nasz skład. Tak wielu, tak wielu y, ludzi nauki, Z całej Polski, z ośrodków akademickich z Torunia, Poznania, Częstochowy, Krakowa, Ciechanowa, Warszawy. Jest jeszcze miejsce dla wielu. Tu jest nasz dopiero pierwszy kongres, a już zgromadziliśmy sto dwadzieścia osób. Jeśli dołączy do nas kilku, kilkunastu sprawnych ludzi nauki, ludzi biznesu, to za rok będziemy mieli dwieście dwadzieścia, a za trzydzieści lat, tak jak obecny wśród nas pan prezes, pan minister Jacek Janiszewski, tysiące. Oczywiście trzeba mierzyć siły na zamiary, ale ja mówię, że za trzydzieści lat, a step by step kilkaset za rok czy dwa. I dalej. E, problemy z przyłączeniami do krajowego systemu elektroenergetycznego. To jest zmora, wielka zmora. Tu nie trzeba robić o tym wykładu, tu reprezentujecie branżę, jest pan prezes spółek biogazowych, jeden, drugi, pani z korporacji globalnej, która sama to wspominała. Co z tego, że są pomysły, fora rozwoju, kongresy, biznesmeni, inwestorzy, miejsca nawet, jak nie ma jak podłączyć. Postawi jeden czy drugi wójt farmę fotowoltaiczną i nie ma jak podłączyć. I, i prędzej czy później podłączy. To się nie zmarnuje, ale czas leci, a energia nie jest póki co tu i tam produkowana. Oczywiście tu chodzi o inteligentne sieci, o, o duże nakłady także z K P O. To trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, że te środki unijne są w tym takim rozbiciu, uszczegółowieniu naszego programu na punkty. Ten obszar energetyczny to także właśnie rozbudowa i unowocześnienie w konwencji SMART polskiego systemu elektroenergetycznego. To też była mowa o tym podczas naszych debat. Niedostateczna infrastruktura magazynów energii. System zarządzania energią musi współpracować z systemem magazynowania energii. Dobrze, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej to zauważa. Dobrze, że e, aktualna edycja programu Mój Prąd została urozmaicona o możliwość dotacji także na magazyny energii, ale to wciąż jest za mało, bo magazyny są zbyt drogie i, i zbyt jeszcze słabo zaawansowane technologicznie, przynajmniej te, które jeszcze są gdzieś w granicach zainwestowania przeciętnego obywatela. Co z tego, że on zainwestuje, a co najwyżej będzie miał energii na kilka godzin, może dzień, może dwa. To powinno już być na więcej.
E, brak stabilności regulacji prawnych. To się zmienia. No, z jednej strony dobrze, że te nowelizacje są, ale z drugiej nie ma tu przewidywalności. I po szóste, ograniczenia finansowania inwestycji w O Z E. O tym dużo mówiliśmy także w kontekście braku K P O. Kontrowersyjna zasada dziesięć H. Dobrze, że ona, że częściowo jest już to za nami, ale chciałbym bardzo wyraźnie, tak trochę już post factum zauważyć, podsumować te trochę stracone dla energetyki odnawialnej siedem lat, dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy, że ta ustawa o inwestycjach w zakresie energetyki wiatrowej z dwa tysiące szesnastego roku była zaprzeczeniem ustrojowych zasad decentralizacji i subsydiarności. Bo te decyzje powinny być podejmowane pośród gospodarzy konkretnej gminy i lokalnej społeczności, a funkcję narzędzia regulacyjnego powinien pełnić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a nie ustawowy zakaz dyktowany centralnie. Jeśli dana gmina chce mieć wiatraki, to niech decydują radni. Jeśli nie chce, niech to też będzie decyzja ludzi, których ona dotyczy, a nie rządu, a nie centrali. No i potencjał energetyczny polskiej wsi. Tu też trzeba się otworzyć. Dobrze, że są te dwa nowe programy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Mam tu na myśli biogaz dla wysokosprawnej kogeneracji, program na biogaz komunalny, półtora miliarda złotych w puli i energia dla wsi. Bo pamiętajcie, że z tych wyliczeń wychodzi, że ten potencjał jest duży, że no zapewne za kilkanaście lat, może i dłużej, z tego polskiego potencjału wsi biogazowego będzie można produkować nawet, nawet osiem miliardów metrów sześciennych biometanu, a do ubiegłego roku z Rosji było sprowadzane, importowane dziesięć, więc prawie tyle samo będziemy mogli rekompensować własnym gazem. Oczywiście tu są ogromne inwestycje, bo w celu wyprodukowania jednego miliarda metrów sześciennych biometanu należałoby wybudować instalacje biometanowe o łącznej mocy około pięciuset megawatów, w praktyce dwieście pięćdziesiąt biometanowni o, o mocy dwa megawat, a póki co nie mamy żadnej, ale jesteśmy w województwie kujawsko-pomorskim, już wkrótce pierwsza ma być otwarta właśnie w naszym regionie, koło Świecia, na północy województwa. Podsumujmy, że energetykę, proces e, zaopatrzania w ciepło, energię, paliwa gazowe należy ujmować nie tylko w kategoriach centralnego zarządzania i decyzji naczelnych organów administracji rządowej, ale też w kontekście samorządowym i obywatelskim. Tutaj, krótko mówiąc, energetyka nie centralna, a obywatelska i rozproszona.
System produkcji energii elektrycznej w Polsce powinien podlegać dalszej ewolucji przez odchodzenie od scentralizowanej i często sterowanej przez państwo energetyki wielkoskalowej w kierunku małych i mikroinstalacji umiejscowianych blisko lokalnych ośrodków popytu. Bezpieczeństwo energetyczne zarówno na poziomie ogólnopaństwowym, jak i lokalnym jest polską racją stanu, wymaga zatem konsensusu politycznego, także nowej większości parlamentarnej. Potrzeba nam w tym zakresie konstruktywnego dialogu, zarówno na poziomie parlamentarnym, rządowym i samorządowym. Podejmowane zmiany w różnych obszarach, w tym na płaszczyźnie prawnej, muszą służyć społecznościom lokalnym, a nie podważać ustrojowe zasady. I oczywiście przeniesienie tych kompetencji z, z zakresu szeroko pojętej energetyki z poziomu centralnego na jednostki samorządowe może otworzyć efekt synergii. Ogólnonarodowy, zróżnicowa-, zrównoważony rozwój, czyli gospodarczy, społeczny i ekologiczny, może odbywać się poprzez wzrost gospodarczy małych ojczyzn, które jak te puzzle składają się na, na całą ojczyznę polską. I analogicznie bezpieczeństwo energetyczne państwa powinno być pochodną aktywności i inwestycji podejmowanych również na poziomie lokalnym. Zapraszam do kontaktu, do poszerzania Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej i naszych koncepcji, ambitnych koncepcji prospołecznych, prorozwojowych i proenergetycznych w kontekście także, a, a może zwłaszcza energetyki odnawialnej. Dziękuję bardzo.